Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj tak. Mój cel to, popatrzcie, pozdobywać te takie achievementy, które są za krucyfiks, że zabiliście coś krucyfiksem, na przykład tak jak mam tu odblokowane to, na przykład to, wiecie, to żeby pozabijać krucyfiksem, to właśnie nie wiem czemu, ale ja nigdy nie zabiłem Rusha krucyfiksem. Właśnie sobie dzisiaj to spróbujemy ogarnąć. Tego Screecha, czy jak on się tam nazywa? Nie wiem, jak on się nazywa. A, Halt. Halta. Ambusha nigdy nie zabiłem, więc Ambusha. No i tutaj jeszcze jest figurę i w ogóle, ale figury raczej nie, ale przynajmniej jeden z tych achievementów zrobimy, a może jak nam się uda, to nawet więcej. Ale jeszcze przed tym zrobię wam taką krótką jakby reklamę, bo i tak pod moim filmem nie ma reklam, więc to sam zrobię. Takiej jednej rzeczy, takie mega spoko, czyli takie kubeczki. One ogólnie może się wydają na takie jakieś takie paściowe, ale one są takie zajebiste, ludzie. One kosztują 5 zł. W Pepco je kupiłem, ale można też raczej w Kiku i w tych takich sklepach podobnych. One są zarąbiste, popatrzcie, tak wygląda taki jeden. I może tu jest mało miejsca jakby, ale ja z tego chleję, bo mi się tak zachciało i mi się podoba takie chlanie. Ale jak ktoś nie chce z takiego chlać jakby takiego małego, bo nie chce mu się nalewać co 5 sekund picia, na przykład jak przyjdą jacyś młodsi kuzyni, jak jakieś bachory, nie chcecie marnować picia na nich, no to możecie im dać takie jakby właśnie, albo jeszcze coś tam, komuś tam. Albo możecie też tutaj, popatrzcie, tutaj narysować jakieś takie pierdoły, albo nawet nie rysować, tylko po prostu używać tego jako miarki. Popatrzcie, w zestawie się dostaje tych kubków 12. Ja tak tutaj nie mam jednego, bo mi siostra zakosiła, ale to tam mniejsza o to, odwalić to. Właśnie 12 takich kubków się dostaje w zestawie, kosztują 5 zł i ja je Wam polecam, one są zarąbiste. Ale dobra, już nie przedłużam, bo ten i przechodzimy już do filmu, więc dobra. Zaczynamy. Właśnie ludzie, bo wy się też możecie zastanawiać, co taka miniaturka niestandardowa, jakaś taka inna miniaturka, no nie? Ale właśnie to dlatego, bo ten, w sensie jeszcze nie wiem, czy mi się udało zrobić taką inną miniaturkę, ale pewnie tak raczej, bo sobie nawet aplikację zainstalowałem, bo miało być coś takiego, to jest jeden z tych, kuźwa, jak to się nazywa? No specjałów z okazji 10 tysięcy subskrypcji, bo specjałem miało być to na przykład, że pokażę twarz i pokazałem, ale to na parę sekund, bo ja się wstydzę swojej mordy. Po pierwsze, a po drugie jeszcze ten, to już jest zrobione, pokazałem mordę i możliwe, że będzie pod jakimiś filmami, tylko że to wiecie, to było takie pokazanie jeszcze akurat tam mi się odbijało światło i tam wyglądałem, kurde, jakbym dosłownie jakby się ktoś na mnie zżygał, więc to usunąłem.
I to właśnie to miał być jeden ze specjałów. Miałem stworzyć z panem Pitusiem jakąś dziwną piosenkę, ale tego nie będziemy robić, bo to cringe będzie. Mieliśmy coś tam robić i miały być między innymi też lepsze miniaturki. I właśnie to są nowe miniaturki i ogólnie tak to będzie wyglądało teraz. I możliwe, że jeszcze będą jakieś potem montaże większe filmów. Może dodamy jeszcze jakieś tam rzeczy. I czekajcie, co tam jeszcze w specjalach miało być? A już sam nie wiem. XD. A właśnie, w ogóle specjalem jest to, że będzie trochę więcej filmów. I możliwe, że dojdą też jako filmy challenge różne, takie w realu. Więc spoko. I w ogóle właśnie tak to będzie wyglądało mniej więcej. I właśnie jeszcze te challenge i właśnie będzie więcej filmów takich jak teraz, bo tak to zawsze mega dużo shortsów nagrywałem, a filmów mało. I w ogóle już nawet przed tym 10 tysięcy zacząłem więcej filmów nagrywać, ale właśnie teraz będzie tak, że jeden film na jeden dzień jakby, a potem wiecie. I shortsów tam na przykład dwa, albo też jeden. Bo shortsów już mniej trochę nagrywam, ale wiecie. To będzie na przykład jeden shorts na dzień i jedno to na jeden film. Więc chyba rozumiecie i ten. Tak to będzie wyglądało. Nie pytać, czy ja się tak przerywam, bardziej tak zacinam, że ten, ja gadam tak, no ten i e, tam to, sram to, kurde, dupam to. Aha, właśnie, w ogóle troszeczkę dawno już to 10 koła wbiłem, parę dni temu, tymczasem moja ściana dalej. A nie pytajcie w ogóle, czemu te balony są nienadmuchane, bo na pewno ktoś się tak zastanawiał. Ale to zrobiły jakieś Janusze. Ja już dmuchałem dużo razy takie balony. Ja wiem, że tutaj są do tego, o tutaj mi leżą na biurku, te takie rułeczki jakby. O kurde, czekajcie, bo mi konfetti spadło. Mi konfetti z impry jeszcze zostało. Też, w sensie opakowanie na biurku. No to właśnie te balony są nienadmuchane, bo jakieś Janusze zrobiły to, że tam, gdzie się tą słomkę daje i się dmucha, to to było ogólnie oddzielnie z balonem i te balony są niemożliwe do nadmuchania. Dlatego a stwierdziłem, że po co marnować, to powiesiłem je tak nienadmuchane na ścianie, bo to też spoko wygląda. A poza tym, jakby były nadmuchane, to tak szczerze by się mi chyba na ścianę nie zmieściły. Ja je zawieszyłem 3 razy chyba je zmieniałem, bo były za duże, w sensie tak jeszcze nie nadmuchane, a co dopiero nadmuchane. One, bo popatrzcie, tam jest jeszcze jeden, bo w sklepie zabrakło zera, dlatego jest jedno inne. I jakby te są po 100 cm, czy jakoś tak, a ten jest na 90 cm. O Boże.
12 drzwi. Co tak dużo pokoi pustych takich teraz, jak gram, jest. Nie wiem, nieważne. Mrugnęło światło? Czekajcie, mrugało? O kurde, mrugało! Co? Jak on mnie zabił? Aha. Dobra, widzimy się w następnej rundzie, tego nie było. Dobra, ludzie, już jest następna runda, a ja oczywiście przed nagrywaniem, żem już 6 tych takich se nalałem i chleję. No, czyli standardowy ja. Bo jakby to nie... Czekajcie, bo se na gacie wylałem to. Kuźwa, cały mokry jestem teraz. Dobra, ale najważniejsze jest zbieranie tych pieniążków, bo potrzebujemy na ten krucyfiks, no nie? Dobra. Film pewnie będzie trwać, znając się, z jakieś pół godziny. Na pewno tak będzie. Dobra, muszę zbierać. Co tak szybko będzie lecieć? Leci. Fajne dźwięki były takie, bo po prostu są takie dźwięki jakby czasami. To one mi się kojarzą z takimi pierwszymi wersjami Doors, to była mega fajna, ale już nie można w nią grać. I w ogóle jest ten pokój, gdzie sobie pozbieramy dużo pieniędzy. Potrzebujemy przynajmniej 500 monet, a jeszcze by się przydało na ten kluczyk z czachą pozbierać, żeby roślinkę mieć potem. Ale to już nie wiem, czy mi się będzie chciało na to zbierać. Jak zbieram 500, to już nie będę zbierać więcej, bo po co w sumie. Gówno mi będzie potrzebne więcej. Ty, w ogóle kluczyk jest. Dobra. Oczywiście, jak się możecie domyślić, to nie nagrywam tego o normalnej godzinie, tylko o pierwszej w nocy. Dokładnie, jakbyście nie wiedzieli, nie wierzyli, to o 1:16. Bo ja oczywiście o normalnych godzinach filmów nie mogę nagrywać. Nie, to musi być pierwsza albo druga w nocy.
No co, przez dzień słychać ten, jakieś dziwne dźwięki w tle. Bo to tam sąsiady robią remont, no to już słychać jakiś ten, spokoju nie ma. Mieszkam przy ulicy, gdzie jeżdżą non stop jakieś seby w BM-ach i słuchajcie, no jak te auta pierdzą. A to moja siostra nie śpi i drę ryja na cały dom. No trochę ciężko u mnie nagrywać w takich warunkach. Teraz jedyne, co w tle może słychać, to horrory, które oglądają moi rodzice. O, ten. Dobra, mam 300 tych monet w tym momencie. W sensie niecałe 300, 200, 255. A są dziewiąte drzwi. Więc dobrze poszło już. Nie no, film 10. <gasps> Jezus Maria! Film 10 minut trwa, a ja dopiero na 11 drzwiach. Dobra, leci to gówno. Zaś to czy tu tak dużo tego teraz jest? Chyba powiększyli szanse na to, że można to dostać. W ogóle słyszeliście o tym, że Errora już się praktycznie nie da dostać? Bo dawniej było coś takiego, że jak się na figurę wchodziło, to się często Errora dostawało, a teraz zrobili tak, że tam się nie można dostać Errora i można chyba tylko wtedy, kiedy jakby drzwi, czy... Nie wiem co już. Dobrze, że mam achievement za Errora. Bo teraz to bym sobie tak łatwo nie zdobył. Już po zmienieniu tego. W sensie nie wiem, czy to prawda, ale tak mi mówił Default. To panie Defaulcie, jeżeli to oglądasz, to napisz w komentarzu, ale tak na serio, na serio, czy to prawda, czy nie. No czemu znowu ta piwnica gówniana? Pierwszy raz w ogóle mam dwie piwnice pod rząd, więc bardzo, co podejrzanie dziwnie mi się ten hotel wyregenerował. Teraz. 20 drzwi są. Trzeba sobie zapamiętać. Drgało w ogóle. Leci coś.
Chyba nie. O nie! Ja na niego krucyfiks mam w planach użyć, ale jak ja go teraz mam, to raczej już krucyfiksa nie zużyję na niego. Nie, nie dopadaj mnie tak. Ech. Fajnie dużo półeczek jest. Tych półeczek jest po to tak dużo, żeby ludzie się zajmowali półeczkami, a on, żeby ich zabił. Tak na stronę jest, to się nie da nie skorzystać. Trzeba. To byłby grzech, żeby nie pootwierać tego i nie pozbierać przynajmniej jednej monetki stąd. Z tego, co ja wiem, to... O, 23 drzwi. I tutaj mi się po tych pokojach nie chce łazić, bo to jest chyba największe pomieszczenie w grze, nie licząc tych takich piwnicy wielkich. Są przed roomsami. Po roomsach bardziej. Pod tymi drzwiami. Po tych drzwiach są roomsy! Ja akurat chlałem i żebym się jeszcze oblał cały znowu po gaciach. 25 powinno być. Dobra, ja są. Boże, dobra. <laughs> Patrzcie, jak się oczy ułożyły. Właśnie, Seeka będę mieć teraz. Dobra, już jesteśmy blisko figury. Jak Seek jest, to już raczej przeżyjemy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale brakuje mi 60 monet do krucyfiksa. Mam, bo potrzebuję 500, a mam 440. Czemu leci rush? Nie no, musieli tak zrobić, że na oczkach może rush lecieć, a zawału dostaję zawsze. I tam jakby mruga cały czas, to ja nie wiem, czy to leci. A właśnie, czemu ja teraz zażyłem te tabletki, a nie potem? O Boże, co ja zrobiłem? No sorry, ludzie, głupi jestem. <gasps> Czemu ja biec nie mogę? Dobra, już zawału dostałem, a to był jakiś bóg. Na szczęście, bo jakbym tak dostał, to by było jakieś gówniane. Dobra, przejdziemy to. Tylko jeszcze trzeba, no trochę tego, golda. 33. Co z tego, że ja sprawdzam to, a tu są jedne drzwi tylko. Nikt nie zauważy.
<gasps> Wystraszyłem się, że mnie już dojedzie. O Boże, kluczyka trzeba szukać. Wiecie, jak mi się nie chce teraz? Nie chce mi się teraz zbierać pieniędzy, łazić tu w drzwiach, bo przynajmniej jedno to. Nie no, raczej jednego tego potwora złapiemy. No już następnej rundy nie będę grać. No chyba, że zginę, to niestety będę musiał skończyć ten film. Przynajmniej Rusha. Ale mój cel to złapać coś lepszego, jakby nie Rusha, bo po co? Jak nie dam rady, bo na przykład zacznie lecieć Rush i nie będzie szafy, to go złapię. Bo ja twierdzę non stop, że na Rusha się nie opłaca wykorzystywać tego. W sumie Rush jest łatwy i po co to wykorzystywać? I właśnie teraz chyba zginę, bo ja nie wiem, które drzwi. Teraz się kapłem dopiero, że wszystkie są jakby takie inne, z innymi numerkami. I też się teraz kapłem, że nie mogę znaleźć kluczyka. Bo że pewnie kluczyk gdzieś leży w tym... Gdzieś pewnie na podłodze. Nie, jak ja tego nienawidzę. Co ja mam teraz zrobić? Tu pewnie będzie. Nie ma tu. Aha, tu. To ja tu nie właziłem do tego pokoju. Aha, bo ja tu nie wlazłem do tego pokoju. Wszystko jasne. Dawniej było tak, że na kluczykach pisało się nie zamazywało. Które drzwi? Ej, bo teraz jakby ja mogę zginąć. A to były chyba 40. 41, tak? Tak? Tak, 41. Aha, dobra. Tego nie trzymam w ręce. No. Otwórz się, dziadzie pierdzielony. Dobra. Wiecie o tym, że ja jestem na hita? Jakby były jeszcze raz takie drzwi i bym dał źle, to ja bym zginął, a tam mogłem zginąć. Miałem 50% szans na to, że zginę. Wtedy ja bym dostał rage'a i bym już tego nie nagrał. Ty. Pierwszy raz mam ten pokój, ale że się schodzi w dół. Ja ten pokój miałem bardzo dużo razy, ale tak, że jakby od dołu i się szło w górę, ale tego pokoju nigdy nie miałem takiego tam. Miałem schody z góry albo w dół, ale takich nie miałem tych zakręconych jakby. Dobra. Leci.
Dobra, poleciał, to jedziemy. Mam 625 monet, więc starczy mi. No, pieniążków dużo mam, więc wiecie. Widzę, że jest ten. Nie, no to musi być jedna runda, bo film teraz właśnie trwa 18 minut i 45 sekund, więc wiecie. Dobra, idziemy. I w ogóle teraz, o kurde, co ja tak wykrzywiłem kamerę. Teraz figura jest. Oho, już tam drę ryja. Ja sobie muszę pozbierać troszkę. Może mi na coś jeszcze starczy, no kto tam wie. No teraz gram bez Adusia, więc mi nie zabiera pieniędzy wszystkich. O, globusik. Jak byłem mały, to kochałem bardzo globusy, nie wiem czemu. Dobra, tu jest książka jedna. Z tego co wiem, to 8 najwięcej można zebrać. Dawniej było 9 maksymalnie książek, ale zmienili, jest 8. Dużo się ostatnio w Doorsach w ogóle pozmieniało. Dobra, trzy książeczki mamy. Aha, lezie. Mhm, lezie. Nie dryj tak tej japy, bo ja się boję. Ja się boję figury. Ale tu chyba raczej nie łazi tym korytarzem, no nie? Ona tak z pamięci chodzi, bo ona ślepa. Przecież jest, Jezus. Oho, dobra. Ona niech się tam obściskuje z tymi książkami, a ja pójdę tutaj sobie po karteczkę na spokojnie. Taki pajączek mi wyskakuje i figura to usłyszy, bo nie wiem, czy wiecie o tym, ale jak tu wyskoczy pajączek, jeśli tu będzie głośno, to tutaj właśnie może figura przyjść.
Lezie. Czemu ona tu lezie za mną? Nie wejdzie tu, prawda? Nie, no dobra, nie weszła. Dobra, czekajcie, zobaczę sobie na karteczkę. Tak, pierwsze mam trójkąt. Dobra, już mi trójkąta brakuje. Nie, ale brakuje mi trójkąta. Trójkąta i gwiazdki mi brakuje. Więc dobra. Raczej tu będzie książka? Nie ma tu. Boże, to ja muszę tam iść. Tam i tak nienawidzę chodzić. Ej, tu jest spoko. Ale ja nienawidzę, po prostu wręcz tak mega, mega nienawidzę tu wchodzić jakby za książkami. Ta figura to cały czas łazi. Czekajcie. Ej, jest, mam wszystkie te. Czemu ona tu przyszła? Boże. Dobra, 2, 6, 2, 2 i 7. Wiecie o tym, że prawym przyciskiem da się do tyłu jakby to przesuwać? Nara! Boże, i ten dźwięk, co brzmi jak jakiś początek piosenki Paliona. XD. Witaminki się przydadzą jeszcze. Nie wiem, co tak drogo, inflacja jakaś. Taka wielka inflacja. No, to mnie nie stać niestety. Dobra, to zdonatujemy go. Masz tu, bo ty grzeczny. Ja pokazać wam coś w ogóle, taką ciekawostkę o tym jakby sklepiku. Patrzcie na to. Pójdziemy kawałek tutaj, żeby Rush przeleciał i wiecie o tym, że jak Rush przeleci, to ten sklepik się jakby zamknie. To popatrzcie, pójdziemy kawałek, parę drzwi dalej, żeby Rush przeleciał, no nie? Damy Rushowi przelecieć i się wrócimy do sklepiku. Zobaczycie, co się stanie wtedy. Rush powinien zaraz przelecieć. Tak mi się wydaje przynajmniej. No już właśnie będzie lecieć Rush. Czekajcie, cicho teraz. Muszę być. Muszę wiedzieć, czy leci. Leci. I popatrzcie teraz na tą moją ciekawostkę. Przez to, że Rush przeleciał, to patrzcie, co się stało w sklepiku. Założę się o 5 zł, tak, 5 zł, że o tym nie wiedzieliście. I patrzcie. On tutaj w ogóle zszedł i tak stoi jakoś inaczej, dziwnie. On ma wyrąbane, ale popatrzcie, tutaj są pochowane rzeczy i tutaj jest jakby ten.
Widzicie? Muzyczka wyłączona jest w ogóle też. Mi się zapalniczka właśnie też wypali. Dosłownie jedno użycie tak leciutko i mi się wypali. Właśnie mi się wypaliła. Ale mam to w dupie w sumie. Mój cel to tylko zabić coś. Może być Screech nawet. Tam ciemno jest, tam mógłbym mnie Screecha złapać w sumie. Fajnie by było. Bo film też trochę długo już trwa, tak szczerze. No, 25 minut, zaraz będzie pół godziny. A właśnie, przecież Rush leciał, ja mogłem Rusha zabić. Głupi jestem. Ale nie, no w sumie. O właśnie, o tym pokoju mówiłem wcześniej, że tak do góry non stop mam, a pierwszy raz miałem tak, że od góry w dół. No, zawsze od dołu w górę. Dobra, w jakichś pierdołach pierdzielę teraz kocopoły. O Boże, teraz to gówno. Dobra, biorę tabletki. Psyt. Będę mieć cel wykonany. Jest! Jest! Udało się. Mam achievement. Dobra, super. Dobra, teraz sobie pójdziemy poszukać tego. Tej dźwigni całej. Są te wielkie piwnice, jakby ktoś jeszcze się nie kapnął. Takie rage'ujące troszkę. Ale dobra, dosłownie jesteśmy w sumie backroomsem jakiś. Ale dobra, super jest ten. 4 minuty w ogóle zostały. Bardziej 4, za 4 minuty ten będzie pół godziny filmu. Ja jak będę mieć psytów, to nawet dam się zabić, bo teraz mi się tam. Gdzie to się podświetliło? Bo to podświetlało się drzwi, to tam ta dźwignia też powinna się podświetlić. Tylko gdzie to jest? Ja się boję takiego update'u, że będzie w końcu jakiś update taki, który urealistyczni doorsy i nie będzie się podświetlało. A ja tak kocham, jak się tu podświetli, w sensie dla mnie to nie jest jakiś realistyczny czy coś, tylko w ogóle, ale mi się podoba ten kolor, tak fajnie się to świeci. Ej, gdzie to jest serio? Boże, jak ja się czasami nudzę, to mi się tak gorąco robi. Właśnie teraz mi się tak stało. Dobra, jest. Teraz wrócić tam, no dobra. Nie, jednak wrócić było łatwiej.
Dobra, 27 minut film trwa już. Trochę długo, mi to przeszkadza, jakby to. Latarka, patrzcie tu. Latarkę znalazłem. Chyba znaleźć łatwo latarkę to jest <gasps> trudne! Jezus Maria! W ostatniej sekundzie się schowałem, Boże. Co? Drugi raz? Mogłem dwa razy polecieć? Ej, co jest? Patrzcie, jak on gały otworzy w ogóle, jak mnie zabije. Gały otwiera, jak zabija. Ej, dobra, teraz się zdziwiłem tak szczerze, że drugi raz poleciał jakby. Spoko, ludzie. Więc dobra. To tak. No to tak. Widzowie, tylko tyle powiem. No cel się udał. Tutaj oczywiście pokażę achievement. No zdobyliśmy achievement. Boże, zdobyliśmy ten achievement, więc się udało. Cel odcinka wykonany i oczywiście, jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale, ponieważ lecimy po 15 tysięcy subskrypcji, to możecie zostawić subskrypcję. Ale mi tam nie zależy jakoś już na subskrypcjach. Mi zależało tylko, żeby dobić to 10 tysięcy. Teraz jak nie chcecie, to nie musicie subskrybować i w ogóle to ja w ogóle nigdy nie zmuszałem jakoś do subskrypcji, bo ja mam to jakoś w dupie. Ale dobra, to już jest naprawdę koniec i nara.